Wasza telewizja internetowa.
Lubię ludzi. Zaangażowani w tę akcję wiedzą o tym i pokazują całym sobą, że można lubić ludzi i pomagać im. Szlachetna Paczka w tym roku to 17 010 rodzin, do których trafiły wspaniałe paczki od darczyńców. I ci obdarowani bardzo się z nich cieszyli. Ale nie byłoby tej akcji, gdyby nie wolontariusze. I dziś jesteśmy w RCOS-ie w Dobczycach, gdzie po raz kolejny Szlachetna Paczka króluje i robi dobro. A ze mną lider Dariusz Krawczyk. Dariuszu, proszę, powiedz nam, jak było w tym roku, jak jest w tym roku w Dobczycach.
W tym roku w Dobczycach działamy pełną parą, jak to jest już dziewiąty rok z rzędu. Paczka w Dobczycach działa od 2012 roku. W tej edycji udało się nam dotrzeć do 62 rodzin, z czego tak naprawdę pomocą obejmujemy 42 rodziny.
Proszę powiedz, bo ten wasz region jest dość spory, to z jakich gmin rodziny otrzymało od was paczki?
Nasz region składa się z trzech gmin. Jest to gmina Dobczyce, gdzie mamy swoje centrum, gmina Raciechowice i gmina Wiśniowa.
W takich sytuacjach zawsze pytam o te rodziny, jak one reagowały na te paczki, które przecież są takimi paczkami skrojonymi na miarę. Odpowiedzią są na ich takie aktualne potrzeby.
Paczki zawsze są otwierane tak naprawdę ze łzami w oczach. Wiadomo, że zanim dojdzie do otwarcia paczek, jest to dość długa droga. Wywiady wolontariuszy, pozyskiwanie papierów, zgód, wypełnianie formularzy, ale sam moment tego dzisiejszego dnia, weekendu cudów, dostarczania tych paczek wymusza tak naprawdę na rodzinie łzy, łzy szczęścia, łzy radości. Dobrze wiemy, że o smutku, o tym, że jest nam ciężko, bardzo, bardzo ciężko się rozmawia, bardzo ciężko się o tym myśli. A jak pomaga nam tak naprawdę całkiem obca osoba, która nas nie zna, która zaufała wolontariuszowi, to jest coś wspaniałego.
I ja tak zawsze mówię przy tej okazji, że nie byłoby tych akcji, gdyby nie ludzie dobrych serc, gdyby nie ludzie, którzy chcą pomagać i jak się okazuje, nawet w tych trudnych czasach, a może przede wszystkim w tych trudnych czasach pomagają. Proszę powiedz, kto tworzył Szlachetną Paczkę w Dobczycach, o tych osobach, które tak jak ty wolontaryjnie włączyły się w pomoc.
Oj, nie chciałbym tutaj pomylić nikogo. Tak naprawdę serdecznie, serdecznie dziękuję, serdecznie jestem wdzięczny ludziom dobrego serca, przede wszystkim darczyńcom. W tym roku mieliśmy między innymi goprowców z Andrzejem Bergielem, mieliśmy kibiców Wisły, mieliśmy Uniwersytet z Krakowa, oczywiście tutaj naszych lokalnych, mieliśmy Urząd Gminy Miasta Dobczyce, który się włączył w pomoc, obdarowywał osobę, rodzinę potrzebującą, ale również grono takich dodatkowych sponsorów, którzy pozwalają nam, wolontariuszom, jakoś przetrwać ten weekend cudów. Są to firmy cateringowe. Dziękuję tutaj firmie Carmen z Dobczyc, dziękuję firmie pani Marii Linczowskiej z restauracji Przyzielona, dziękuję z Wiśniowej, Nowe Bistro, firmie restauracyjnej oraz grono tak naprawdę tutaj sponsorów hurtowni Jan, która nas wspiera również corocznie. Dziękuję z całego serca.
No właśnie, ty dziękujesz, ale też to była okazja, żeby podziękować tobie, bo to już kolejny rok, kiedy jesteś liderem, a dobra paczka bez lidera byłaby tak naprawdę, byłoby ją trudniej zorganizować. Proszę powiedzieć, Darku, jak ty emocjonalnie przyjąłeś te podziękowania dla siebie i przede wszystkim o tej swojej drużynie?
No emocje były, nie da się ukryć, łza się zakręciła. Jak wspomniałeś, jestem trzeci rok z rzędu. Co rok się uczę, co rok myślę, że uczymy się wszyscy, co rok mnie paczka zaskakuje, zaskakują mnie wolontariusze, na szczęście pozytywnie. Dobro wraca, dobrze o tym wiemy, pomaganie jest czymś wspaniałym, a jeżeli dajemy coś od siebie obcym ludziom i którzy wyciągają z tego wnioski, wspaniała sprawa.
No to powiedz, Darku, w takim razie na zakończenie już my tobie życzymy oczywiście wszystkiego co dobre i całej waszej dobczyckiej drużynie, ale czego wam życzyć, bo mam nadzieję, że widzimy się ponownie za rok.
Mam nadzieję, czego nam życzyć? Wytrwałości i zdrowia. Chyba w tych ciężkich czasach pandemicznych najważniejsze jest zdrowie. Wszyscy wiemy, że jest to dość trudny okres. Dla nas tym bardziej, że spotykamy się z różnego rodzaju przypadkami osób, są to ludzie starsi, choroby, niepełnosprawności, kontakty zewnętrzne, więc chyba przede wszystkim tutaj zdrowia, no i zdrowia.
To w takim razie zdrowia ci życzymy. Życzymy zdrowia również obdarowanym. Dziękujemy, dołączamy się do tych podziękowań dla darczyńców, no i dla wolontariuszy. Słuchajcie, lubię ludzi, niech to hasło będzie z nami nie tylko na ten weekend cudów, ale jeszcze długo, długo dłużej. Do zobaczenia w takim razie za rok. My Państwu dziękujemy z Dobczyc, z RCOS-u, ze Szlachetnej Paczki. Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Chciałabym Ci serdecznie podziękować za Twoją pracę, za Twoje zaangażowanie, za Twoją cierpliwość do nas, za Twój cały trud tutaj pozyskiwania wszystkich tutaj sponsorów, którzy nam pomogli dzisiaj zorganizować to nasze miejsce, ten magazyn tutaj w Dobczycach. Bardzo Ci dziękujemy za współpracę, za to, że nas tutaj pilnowałeś, doceniałeś też nasz taki trud po drodze. No i za to, że nas tutaj ogarniasz, za to, że nam pomagasz rozwiązywać nasze problemy, kiedy mamy jakieś trudności. I gratuluję Ci Twojej tutaj postawy lidera, naprawdę <laughs> godna naśladowania. I tutaj naprawdę wszyscy, myślę, jednym głosem możemy powiedzieć, że bardzo Ci dziękujemy za Twoją pracę i mamy nadzieję, że nas nie opuścisz.
A to dla Ciebie taki prezent na święta i słodkości dla Ciebie.
No, nie mówię, że mnie zaskoczyliście. No dziękuję, nic więcej nie mogę powiedzieć.
Dobrze. Ale to już jak mamy Ciebie tutaj na pierwszej linii, no to też w związku z Twoimi niedawnymi urodzinami zaśpiewamy uroczyście 100 lat. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Darek!
Ja nie będę się z wami czuli, bo COVID, ale dziękuję wam bardzo. Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.